Coraz więcej artykułów przemysłowych pojawia się w sprzedaży. Coraz większe jest dążenie do zmechanizowania prac w gospodarstwie domowym. W jakim stopniu ta mechanizacja dociera do szerokiego kręgu odbiorców, zależy w dużej mierze od całej służby handlu detalicznego, a szczególnie od sprzedawców i reklamy. Bardzo ważną rolę spełnia atrakcyjnie i właściwie urządzona wystawa i ekspozycja towarów w sklepie. Całe wnętrze sklepu powinno być jakby dużym oknem wystawowym. Samo okno wystawowe musi spełniać rolę informatora i zarazem wabika. O właściwej atmosferze popularności sklepu decyduje głównie kultura sprzedaży i fachowa obsługa. A to przede wszystkim zależy od sprzedawców. Ich życzliwy stosunek do klienta, schludny wygląd, uprzejmość i kultura osobista, połączone z fachowością, w dużej mierze decydują o przebiegu transakcji. Nawet gdy klient przychodzi z konkretnym zamiarem kupna, pomoc sprzedawcy jest niezbędna.
Chodź zobaczymy tę małą.
Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Widzę, że Państwo zainteresowani są lodówką.
Tak, tylko nie bardzo wiemy, którą wybrać.
Nie znam warunków lokalowych Państwa, ale postaram się jakoś pomóc.
Wiemy?
Bardzo wdzięczni będziemy.
Proponowałabym lodówkę czterdziestolitrową, właśnie odpowiednia dla dwóch osób i przy małym metrażu mieszkania. To jest Polar czterdzieści w obudowie meblowej. Może stanowić uzupełnienie wyposażenia <laughs> mieszkania, pokoju. Można ją postawić również w przedpokoju, tą lodóweczkę.
Bardzo ładna lodówka.
Posiadamy takie lodówki nie tylko w obudowie na wysoki połysk. Może być lodówka w matowej obudowie, zależy jakie Państwo posiadają meble.
No oczywiście, tak.
Możemy zaproponować również lodówkę w obudowie białej, metalowej do wstawienia w kuchence.
Mhm.
To jest też mała lodówka.
Mała, tak, czterdziestolitrowa.
Tak, ale nas jednak mimo wszystko interesuje lodówka duża. Zdecydowanie jest to inwestycja prawie raz na kilkanaście lat i gdyby pani w tym zakresie nam zechciała coś uprzejmie poradzić.
Oczywiście sądzę, że Pani decyzja jest, proszę Pana, słuszna i proponowałabym obejrzeć Polara sto dwadzieścia pięć. Jest to lodówka, jak powiedziałam, sprężarkowa, o bardzo przyjemnie rozplanowanym wnętrzu, bardzo funkcjonalnym. Proszę spojrzeć na zamrażalnik.
Tak, duży jest.
No a Pana z pewnością zainteresuje to, że lodówka jest na licencji francuskiej.
No i co z tego za korzyść?
No proszę Pana, z tym się wiąże małe zużycie energii, zero przecinek osiem dziesiątych kilowata na dobę.
Aha, no tak, to istotne.
A może jednak Polar sto sześćdziesiąt? Bardzo proszę. Pani była zainteresowana tą chłodnią? I zresztą słusznie, jest to lodówka dużej pojemności, sto sześćdziesiąt litrów.
Również sprężarkowa, a w zamrażalniku osiąga niskie temperatury. A o wyglądzie zewnętrznym nie muszę mówić, lodówka mówi sama za siebie. Bardzo funkcjonalne wnętrze.
A sprawa gwarancji?
Wszystkie chłodnie domowe mają gwarancję dwuletnią.
No chyba się decydujemy na to, wiesz?
No ja bardzo chętnie odpowiem.
A jeszcze kwestia transportu, proszę pana, musimy ustalić. To czy państwo dysponują własnym?
Nie, nie mamy.
Wobec tego my oferujemy swoje usługi. I proszę bardzo, załatwimy odpowiednie formalności związane z zakupem.
Dziękuję bardzo.
W takiej rozmowie można jeszcze zwrócić uwagę na szereg innych zalet technicznych i użytkowych prezentowanych lodówek. Klient nie zawsze wchodzi do sklepu z zamiarem dokonania zakupu.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Widzę, że interesuje się pani maszyną do szycia.
Tak, interesuje mnie dobra maszyna do szycia.
Aha, mamy tu dość duży wybór maszyn do szycia marki Łucznik. Są to maszyny wysokiej klasy. Jak pani zdążyła pewno zauważyć, w obudowie walizkowej, meblowej na wysoki połysk, od prosto szyjących, na przykład tak jak ta, poprzez wieloczynnościowe do automatycznych. Chciałbym panią uprzejmie zapytać, czy pani poszukuje maszyny w celach zawodowych, zarobkowych, czy też...
Nie, dla potrzeb domowych.
Aha, do użytku domowego.
Tak.
Świetnie. Najbardziej stosownymi do szycia w celach domowych będą spośród tych kilku typów, które proponujemy w naszym sklepie, te dwie. Ta na przykład jest to maszyna prostoszyjąca, najmniej chyba skomplikowana pod względem konstrukcyjnym. Poza tym jest o wiele tańsza, proponowana <clears throat> zarówno w obudowie walizkowej, jak i meblowej. Tutaj przy pomocy tej dźwigni możemy regulować sobie długość ściegu. Ale chciałbym panią zainteresować tę maszyną. Jest to maszyna średniej klasy, maszyna wieloczynnościowa. Szyje ona zarówno ściegiem prostym, jak i zygzakowym. Poza tym wykonuje również wiele innych skomplikowanych czynności w sposób szalenie prosty i łatwy.
Proszę pana, a proszę pana, a co to znaczy, że szyję ściegiem zygzakowym?
Słucham? Najlepiej pani pokażę chyba na przykładzie. Mam tu kawałek materiału. Nastawiam teraz dźwignię regulatora ściegu i szyjemy obiszek. Na tej maszynie może pani nie tylko obrzucać szwy, ale i dziurki. Przyszyć guziki.
Bardzo przepraszam, że zajęłam panu tyle czasu, ale ja dzisiaj nie kupię maszyny. Nie jestem na to przygotowana po prostu.
Ale nic nie szkodzi, o ile nasza dzisiejsza bardzo miła rozmowa yy, pozwoli pani podjąć właściwą decyzję, na którą z tych maszyn będzie się pani mogła zdecydować. Będziemy w pełni zadowoleni.
Nawet w takiej sytuacji należy być tak samo miłym, uprzejmym. Pamiętać należy, że każdy klient odwiedzający sklep może być potencjalnym nabywcą. Zadowolony z miłej obsługi może tu powrócić, wyrobić dobrą opinię wśród innych.
Nie zawsze klienci są zdecydowani na zakup konkretnego artykułu. Sprzedawca powinien fachowo doradzić i pomóc w wyborze.
Dzień dobry panu. Może w czymś doradzić?
Właśnie chciałem coś kupić praktycznego na imieniny dla żony.
Proszę bardzo, zaraz coś wybierzemy. Może ekspres? Wspaniale parzy kawę i herbatę. Może suszarki do włosów, krajowe, importowane. Może coś bardziej praktycznego, proszę bardzo. Może na przykład ten robot. Miele kawę, cukier, ubija pianę, rozrabia lekkie ciasto. A może ten, z tym, że droższy, kosztuje trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt złotych, ale można go nabyć na raty lub na czeki związkowe. Dodatkowym jego wyposażeniem jest sokowirówka, mikser, maszynka do mielenia mięsa, maszynka do krajania chleba, serów, wędlin, następnie misa do wyrabiania ciasta, do ubicia piany. Może ja panu zademonstruję jego czynności. To jest mikser. Nakładamy. Są trzy biegi. Młynek do kawy.
To cudownie działa. To wszystko na jednym silniku, tak?
Tak.
Dziękuję pani. Proszę mi to zapakować.
Klienci bywają różni, tak jak różni są ludzie. Rozmowni, małomówni, niezdecydowani, nerwowi, nieufni, sympatyczni i niesympatyczni. Sprzedawcy natomiast, niezależnie od klientów, powinni być zawsze uprzejmi. Nie jest to sprawa prosta. Z jednej strony sprzedawca, jak każdy człowiek pracy, ma poczucie ważności swej funkcji i godności, z drugiej strony powinien podporządkować się niejako klientowi, jego potrzebom i życzeniom. Sprzedawca powinien wpływać na wytworzenie odpowiedniej atmosfery pomagającej klientowi w dokonaniu zakupu. W branży sprzętu zmechanizowanego sprzedawca musi posiadać maksimum wiedzy o sprzedawanych artykułach, walorach użytkowych oferowanego sprzętu, zasadach jego działania, zastosowania i konstrukcji. W sklepach Eldomu, gdzie mamy do czynienia na ogół z wydatkiem poważnym, często rzędu kilku tysięcy złotych, gdzie decyzja zakupu zrodziła się dużo wcześniej, klient szuka potwierdzenia swego wyboru. Należy mu w tym pomóc, nie okazując swego zniecierpliwienia czy niezadowolenia. Kultura sprzedaży świadczy jednocześnie o kulturze osobistej człowieka wykonującego zawód sprzedawcy. O tym nie wolno zapominać. Nie może być mowy o kulturze człowieka, który nie potrafi w każdej sytuacji zachować się kulturalnie. W dużej mierze właśnie od sprzedawców i ich pracy zależy dobre imię sklepu, a tym samym całego handlu uspołecznionego.
Przepraszam pana bardzo, dzień dobry. Czy dwa słowa na temat poczynionych przed chwilą zakupów? Co zwróciło pańską uwagę?
Krótko powiem panu, uroda i fachowość ekspedientki.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.